Cześć kochani, <clears throat> dzisiaj Wam chciałam troszkę opowiedzieć o diecie. Ja, jak słyszycie, mam dziwny, trochę zmieniony głos, bo trochę ostatnio się rozchorowałam i właśnie chciałabym Wam tutaj nawiązać do diety, bo zaczęło się ciepło robić, dzieci chcą lody, wiadomo, że no nie bardzo możemy im odmówić, bo po prostu zawsze jemy w lato te lody. No i za chwilę, po kilku dniach pojawi się jakiś katar, ból gardła, flegma i chciałabym Wam powiedzieć, skąd się to bierze. Po prostu lody, one bardzo wychładzają organizm, a przede wszystkim, gdy są to lody właśnie z nabiałem, takie śmietankowe. Ja zawsze wybieram swoim dzieciom sorbety, bo one są po prostu robione na wodzie i te skutki uboczne właśnie po tych lodach są mniejsze, więc to jest taki mój pierwszy krok. I właśnie tak jak Wam mówię, że lody bardzo, bardzo wychładzają organizm, więc gdy organizm ma słabą odporność, to może się właśnie pojawić za chwilę jakieś przeziębienie i teraz Ci opowiem, jak sobie z tym poradzić. I tak, co jest ważne, zazwyczaj właśnie te lody się pojawiają przede wszystkim w weekend, bo wiadomo, że rodzice mają więcej czasu dla dzieci, gdzieś jeżdżą, więc no niestety jest bardzo ciężko odmówić. Myśmy też jedli lody i no nie ma co z tym zrobić, więc trzeba się po prostu na to przygotować i jak sobie z tym poradzić. Ja na przykład robię zawsze tak, że bo ja jestem bardzo wyczulona na takie właśnie ochładzanie organizmu, ja na przykład nie mogę jeść nabiału, pić zimnych napoi, bo u mnie to zaraz źle działa na mój właśnie organizm. I ja zawsze, gdy właśnie sobie jem jakieś lody, przede wszystkim to wybierać lody bez nabiału, czyli żeby to były sorbety, bo gdy to są lody właśnie na jakimś mleku, śmietance, to one jeszcze bardziej wychładzają organizm. Wiadomo, że w lato jest ciepło, więc organizm sobie lepiej właśnie radzi z takimi chłodnymi przekąskami jak właśnie lody, ale właśnie dobrze jest wybierać sobie te sorbety. I druga sprawa, warto potem wypić sobie fajnie coś ciepłego, jakąś herbatę, napar imbirowy, czy po prostu ciepłą wodę, żeby wyrównać tą gospodarkę.